Kolejna udana eskorta policji i uratowana dwulatka. A w internecie krytyka, komentarze i masa wątpliwości. Jak to jest z tym konwojowaniem przez policjantów w stanie wyższej konieczności, to postanowiliśmy dla Was sprawdzić. Mamy Kłodnicę w okolicach Gorzowa Wielkopolskiego. Policjanci złapali kogoś na radar i w pewnym momencie podjeżdża do nich kierowca Audi.
Bo pan jako kierowca odpowiada za pasażerów też, żeby zapinali pasy.
Panowie, weźcie, prowadźcie mnie do szpitala z dzieckiem, proszę.
A co się stało?
No nie, nie oddycha chyba, proszę was.
Dobra, dawaj.
Dziękujemy ślicznie.
Do widzenia.
Dobra, przepraszamy.
Staniesz po środku, ja wybiegnę, otworzę im od razu wrota.
Tak.
Otwieraj bramę, otwieraj bramę!
Kolejna akcja udana i w tym przypadku trzeba przyznać, że zachowanie funkcjonariuszy było na pewno błyskawiczne. Oni bez zastanowienia przestali robić to, co się, to, czym się wcześniej zajmowali i ruszyli, żeby pomagać. Ale jeżeli wejdziemy właśnie do internetu, no to tutaj już ta krytyka jest całkiem spora. Mnóstwo osób zaczyna pisać, że w tej sytuacji powinni wziąć albo zarówno tego ojca, jak i w szczególności to dwuletnie dziecko do swojego radiowozu i oni powinni ich eskortować. Inni piszą, że w tej sytuacji wzywasz karetkę, wzywasz ją do siebie i próbujesz ratować to dziecko, bo pada tam hasło, że moje dziecko chyba nie oddycha. Zaczyna się pojawiać w tej sytuacji mnóstwo wątpliwości w internecie również przy innych tego typu eskortach, o których też wielokrotnie mówiliśmy w programie Piraci Drogowi. Jak w tej sytuacji powinni zachować się policjanci? Czy oni mogą wziąć kogoś do swojego samochodu? Czy oni powinni eskortować? Kto z- odpowie za to, jeżeli dojdzie do jakiegoś niebezpiecznego zdarzenia? Nie wolno zapominać, że najlepiej nam się ocenia tę sytuację po fakcie, prawda? Jak siedzimy sobie przed komputerem i możemy coś skomentować. Wtedy wiemy wszystko najlepiej. Natomiast policjanci w tym przypadku, jak i w wielu innych, na decyzję mają ile? Sekundę, może dwie sekundy. Muszą jakąś decyzję podjąć, bo inaczej mogłoby dojść do tragedii. Oni, ci policjanci w tym momencie podjęli taką decyzję, mieli również świadomość, że mniej więcej trzy i pół kilometra od nich był szpital, do którego najprawdopodobniej jechali, że włączą swoje sygnały, a ten kierujący Audi będzie za nimi jechał. Podjęli taką decyzję, uznali, że to będzie najlepsza możliwa decyzja w tamtym momencie. Natomiast jeżeli przejdziemy do y, komentarzy, wy macie tutaj odrębne zdanie w tym temacie bardzo często. Nie stop, pisze, pisze Kacper. Jeżeli nie oddycha, Policjanci są zobowiązani prowadzić resuscytację krążeniowo-oddechową, wezwać zespół ratownictwa medycznego, a nie eskortować w tym przypadku samochód. Przemysław pisze, serio? Mam nadzieję, że to skrócona wersja filmiku, chociaż niestety na taką nie wygląda. Chwalicie się, że wasi funkcjonariusze chyba nie oddycha podjęli decyzję o konwoju do szpitala. Możecie napisać, jaki jest przedział kar za nieudzielenie pomocy. Do tego Andrzej jeszcze napisał, nie oddycha, sprawdzenie tego, resuscytacja, eskorta, błąd. Należało dzieciaka wziąć do radiowozu i samemu zawieźć na S O R. Kierowca w radiowozie to profesjonalista, sygnały i tak dalej, i tak dalej. I takich komentarzy pojawia się również w ostatnim czasie bardzo dużo pod filmami, chociażby w tych sytuacjach, o których my opowiadaliśmy, jak to eskortowali kobietę, która już była w trakcie praktycznie rodzenia. Również informowaliśmy o tym, jak pewien mężczyzna stracił trzy palce i też funkcjonariusze wtedy podjęli taką decyzję. W tych komentarzach w internecie przedstawialiście różne inne sposoby poza tym eskortowaniem, bo tego tyczy się cały ten problem i również w tym temacie, dlaczego to eskortowanie jest tak niebezpieczne, wypowiedział się były policjant na YouTubie, czyli sierżant Bagieta.
Człowiek, który jedzie w takim stresie za radiowozem policyjnym przez środek miasta sto dwadzieścia na godzinę, on nie wie, jak się zachować. Ci policjanci mieli takich sytuacji, że jechali na sygnałach na przykład w godzinach szczytu, czy w ogóle przez miasto sto dwadzieścia, setki. Oni wiedzą, jak się zachować. Oni mieli szkolenia na pojazdy uprzywilejowane, oni wiedzą, jak prowadzić konwój, jak poruszać się, albo przynajmniej powinni wiedzieć, jak poruszać się takim pojazdem. Zesrany, zdenerwowany cywil, który jedzie z tyłu, tego nie wie. Ludzie, którzy uczestniczą w ruchu drogowym, też nie są nauczeni te, tego, że jak jedzie radiowóz, to za nim jedzie jakieś cywilne auto i je też trzeba przepuścić.
Jednocześnie udało nam się porozmawiać anonimowo z kilkoma policjantami i oni mówili nam wprost, że robiliby wszystko, żeby ostatecznie nie doprowadzić do sytuacji, w której oni biorą kogoś do swojego pojazdu, ponieważ biorąc kogoś do swojego pojazdu, oni biorą pełną odpowiedzialność za tę osobę na siebie. Czyli jeżeli wjadą na czerwonym, dojdzie do jakiegoś zdarzenia, broń Boże, śmiertelnego, wtedy oni będą za to odpowiedzialni. Ale z drugiej strony, jeżeli porozmawialiśmy z mecenasem na ten temat, jakby to wyglądało później w sądzie, jakby wyglądała ta linia obrony, no to tutaj sprawa jest oczywista, to był stan wyższej konieczności, czyli poświęcania dobra wyższego nad dobro niższe. W ten sposób można łamać regulamin, można złamać te przepisy, robić wykroczenia, bo ratujemy czyjeś życie. Podsumowując, wygląda to tak, że policjanci zachowują się wzorowo, reagując w tych sytuacjach, a to, jaką decyzję podejmują, najlepiej, jeżeli byłoby w jakiś sposób sformalizowane, a tutaj już o tym mówił sierżant Bagieta, nie jest.
Bo w tym momencie nie ma żadnych, żadnych wewnętrznych uregulowań policyjnych, jakiegoś zarządzenia komendanta głównego, instrukcji, rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych i administracji. Nie ma czegoś takiego. To nie istnieje w przepisach. Jest konwój, który jest konwojem, jest po prostu kolumną pojazdów uprzywilejowanych, która jest od, jest otwierana, jest zamykana i to jest kolumna pojazdów uprzywilejowanych, gdzie pierwszy ma musi mieć yy, sygnał uprzywilejowania, ostatni i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tam czegoś takiego jak konwój, kur... samochodu osobowego, bo kobieta rodzi. Nie ma. Nie ma przepisów. Jak coś się stanie, to ci policjanci pójdą siedzieć, albo może nawet nie, może nie pójdą siedzieć, ale dostaną wyroki, wypierdolą ich ze służby i tak dalej.
Każdy z policjantów, z którym rozmawialiśmy, podkreślał, że do każdej z tej historii trzeba podchodzić indywidualnie i tak jak podkreślaliśmy, podjąć decyzję w ułamku sekundy. I logicznym się wydaje, chociaż jeden z policjantów nawet nam o tym wspomniał, że gdyby do niego podjechał gość, który stracił trzy palce, to on by go nie eskortował, tylko w pierwszej kolejności sprawdził, czy ta rana jest dobrze zatamowana i czy nie lepiej byłoby w tej sytuacji wyciągnąć go z tego samochodu, zatamować tę ranę i wezwać karetkę. I to właśnie leży ostatecznie i opiera się na doświadczeniu policjantów, co powinni w danej sytuacji zrobić, bo to, że reagują, jest najważniejsze, bo chodzi o to, żeby uratować czyjeś życie. Ale jak to zrobić, żeby było jednocześnie bezpiecznie? To jest też pytanie do Was, także dajcie znać według Was w komentarzu, jak powinno się reagować w takich sytuacjach, czy zos- powinno zostać to uregulowane prawnie, dajcie znać.